Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jest to sto szesnasty odcinek na tym kanale i pierwsze, co możecie zauważyć, to naszego, mojego paladyna, który ma dwieście dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. Moi kochani, ktoś się zapyta, jak to się stało, gdzie wbiłeś ten dziewię-, dwieście dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, ile lochów zrobiłeś, czy może zrobiłeś mm, tornada, czy może zrobiłeś jedną strefę mroku. Moi kochani, zaraz wam to wszystko pokażę. Jak widzicie, itemy są. Dostałem również itemy tutaj. Oczywiście, e, ten item dostałem, moi kochani, za, za to, że tutaj, popatrzcie, już możecie sobie wpisać darmowy kupon. Już macie darmowy kupon, czyli na przykład wchodzicie tutaj do grzybiarzy, do grzybiarza, dajecie tutaj, klikacie na tą zakładkę gratis i wpisujecie sobie taki, o, taki wpisujecie sobie kod i właśnie dostajecie epika, dostajecie ozdobę urodzinową. Ja właśnie dostałem tą ozdobę urodzinową, ona jest, moi kochani, na wszystkie statystyki, więc jest słabsza niestety, bo my ozdoby mamy bardzo dobrą, trzysta dziewięćdziesiąt cztery, a to jest ozdoba na wszystkie statystyki, więc ta ozdoba nam się, moi kochani, nie przyda, ale przynajmniej będę miał jakiś epicki item do wrzucenia do toalety, bo nie wiem, czy jeszcze większość z was wie, czy nie, ale w ten weekend dostępne będą wszystkie eventy, czyli również będzie event, gdzie za wrzucenie epickiego przedmiotu do toalety dostaniecie dwa razy więcej many i mam, moi kochani, dwa epiki przygotowane i chyba te epiki po prostu sobie zostawię na weekend. Teraz nie będę wrzucał sobie tych epików, tylko dzisiaj na przykład wrzucimy sobie ten gem na siłę, jutro również wrzucimy sobie ten gem, a w piątek już zacznę wrzucać sobie na przykład te kapcie, w sobotę tą ozdobę, więc tak, moi kochani, wydaje mi się, że <clears throat> postąpimy. I moi kochani, dziś, w dzisiejszym odcinku jest bardzo duża szansa na wbicie trzysetnego levela. Jak nie w dzisiejszym odcinku, to może w następnym, bo co chcę wam przekazać przez tą informację, że powiedziałem wam, że jest bardzo blisko trzysetnego levela. Teraz, moi kochani, chciałbym, żeby ten trzysetny level wybił równo na odcinku, nie żeby był poza odcinkiem, tylko chciałbym, abym wbił ten trzysetny level na odcinku, czyli nie będę klikał żadnych lochów poza wizją, lochy tylko będą na wizji. Jeśli na przykład dzisiaj nie uda nam się pokonać jakiegoś rywala w, stref-, w strefie mroku, to się nie załamujemy, bo jutro nadarzy się kolejna okazja, bo chciałbym, moi kochani, wbić ten trzysetny level, tak? Wydaje mi się, że jeszcze z awki dzisiaj nie wbijemy i jutro też nie. Oczywiście w ten weekend, który będzie, również będzie plus dwadzieścia procent promocji u handlarza grzybów, więc na pewno kupimy sobie jakiś pakiet grzybków. Wydaje mi się ten za sto złotych. Tak jak obiecałem wam, że kupię ten pakiet, jeśli będzie promocja, to tak zrobię. Więc moi kochani, zobaczymy, czy nam się uda dzisiaj trzysetny level wbić, bo to może być ten dzień. To może być ten dzień, ale zanim Będziemy robić lochy, zanim spróbujemy naszych sił w kolejnej, w kolejnym lochu, czyli w kolejny przeciwnik nas czeka w strefie mroku, w cyrku grozy, to najpierw przelećmy sobie wszystkie obowiązki, które dotyczą Shakesa.
Zakręci.
Dostaliśmy potkę na zręczność, nie przydała nam się, ale to nic nie szkodzi. Dobra, zakręćmy kołem. Zobaczmy. Dostajemy czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące drewna.
Szlak! Znów udało ci się wygrać.
Jest to dobra ilość, podoba mi się. Sala chwały, moi kochani, osiemset piętnaste miejsce. Widzicie, mamy czterdzieści osiem tysięcy czci. Odkąd mamy ten secik tych najlepszych potek, to nam bardzo dobrze idzie na arenie. W-, naprawdę, wielu przeciwników przegrywa z nami batalię i to mi się podoba. Gildia na piętnastym miejscu, moi kochani, spokojnie. Kiedyś na pewno wbijemy się do top dziesiątki. Jestem optymistycznie nastawiony, bo jeszcze tam niektórzy w naszej gildii muszą podciągnąć sobie levele, a gdy już podciągną, to na pewno będziemy atakować gildię top dziesięć i spróbujemy się wbić na tą pozycję. Moi kochani, mamy sześć tysięcy czci w twierdzy, osiemset szesnaste miejsce. Lecimy dalej, lecimy po siedem tysięcy teraz czci. No a jak tak dobrze wszystko pójdzie, czyli będzie sześć tysięcy, siedem tysięcy, osiem tysięcy i aż nadejdzie ten czas, kiedy wbijemy dziesięć tysięcy czci, a ja właśnie czekam na ten moment. W pupilach bardzo nam dobrze idzie, mamy pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy, może dzisiaj byśmy sześć tysięcy na chwilę wbili. Zobaczymy, jak to będzie, czterysta sześćdziesiąte pierwsze miejsce. W podziemiu, moi kochani, mamy czterysta siedemdziesiąte dziewiąte miejsce, dalej atakujemy sobie tego druida bez maski i dzi-, dzisiaj też go zaatakujemy oczywiście w podziemiach. Poczta, co się udało, moi kochani, już wam pokazuję. Tutaj oczywiście, tutaj, tutaj nieważne, tutaj nieważne, moi kochani, co napisał taki gracz. Okej. Zobaczcie sobie tą informację. Widzicie, w ten weekend będzie dwadzieścia procent więcej grzybów, mm, u handlarza, więcej expa, więcej golda, więcej surowców. Widzicie? I tu chyba chodzi, będzie, będą same leciały czarne gemy, bo tu jest Blacksmith Points for Dismantling Items. Więcej many z toalety. Widzicie, więcej jedzonek dla pupili oraz szybsze podróże z wierzchowcami. Widzicie, od piątku do soboty i loch będzie, moi kochani, dostępny. Tutaj macie od piątku przez dziesięć dni, czyli do piątego lipca, do osiemnastej. Tutaj macie wiadomość, moi kochani, więc możecie sobie to przeczytać, więc będzie fajnie. Na pewno skorzystamy z tych eventów niezmiernie. Ok, co tu się wydarzyło? No dużo się wydarzyło, zaraz wam to wszystko pokażę. Najpierw z-, zacznijmy sobie od pupili wczorajszych.
Jak nasz ogień sobie poradził? No nasz ogień, wiecie, no. Co tu dużo mówić. To był pewny win. <laughs> Czy no niepewny, nic nie jest tak naprawdę pewne. Ale ja wierzę, że nasz Infernix robi dobrą robotę. No tu ptaś siedemdziesiąt jeden. To tak jak mówiłem we wczorajszym odcinku, że nawet wydaje mi się, że Konix by sobie poradził z tym ptasiem, ale nie chciałem ryzykować. Myślałem, że on na przykład mógłby mieć Dzinkę siedemdziesiąt i ptasia by już mógł mieć na przykład, no nie wiem, no na setnym, nie? Więc ja tak to, moi kochani, sobie szacowałem. A tu okazało się, że jednak przeciwnik był słabszy niż myślałem. Neliel, tu była porażka. Tutaj światło na światło. No i widzicie, tutaj on też lisorożca karmił. No i jego lisorożec miał słabsze staty od nas. Widzicie? No ale przegraliśmy. On zrobił więcej uników i niestety nie byliśmy z tym faktem nic w stanie zrobić. No zobaczcie sobie. Nasz lisorożec się niestety no nie popisał, ale to nic nie szkodzi. Będzie miał jeszcze szansę się popisać i to nie jeden raz. Dzisiaj będzie miał się szansę popisać. Odbudować swoją reputację będzie miał szansę nasz lisorożec. X Shadow X, trzysta dwudziesty szósty poziom, no nieźle. To była wygrana walka. Wczoraj w ogóle chyba trzy, no tak, trzy cytrynki zdobyliśmy dla naszego Paladona. No tutaj nasz zębik przegrał z Dzynką. No ale Topesz wykończył. Halo. No i tutaj Topesz walczył z ptasiem, też było ciekawie. Tutaj też nasz Topesz miał lepsze statystyki od jego ptasia, jak możemy zauważyć. No i uniki nam dopisały. Bardzo ciekawa walka, widzicie. Unik za unikiem, ale krytyk za milion czterysta. Prawie całego ptasia zjadł Topesz. Niesamowite. No i wygraliśmy. Kolejna wygrana z Ashes. Dobra. Tu poszliśmy naszą ziemią. Nasza ziemia jest bardzo mocna. No i Ponikoni po raz kolejny wygrywa. Na niego to można liczyć. No i tutaj też był Lisowilk na Lisorożca. Staty o ponad dwa tysiące lepsze.
Zobaczmy sobie. No właśnie. Easy. No i tu była porażka z Tachosem. No tu poszliśmy wodą naszą. Kroks przegrał. No ale Kroks się tu mierzył bodajże na ptasia sto. Tak jest. No ciężką miał sytuację. Bardzo. Nie był w stanie nic zrobić. Więc to przegraliśmy, moi kochani. No i tutaj wam pokażę próbę na ociemniałego nożownika. To był ten drugi przeciwnik w Cyrku Grozy, ten zwiadowca, z którym się męczyłem chyba z dwa dni albo jeden dzień i już pod koniec byłem naprawdę zdenerwowany, bo kompletnie on nie chciał paść. Zacząłem się bardzo denerwować, nie? Bo chciałem jak najszybciej, moi kochani, jak najszybciej go pokonać, bo on tylko był przeszkodą do następnych lochów. Po tym, po, po tym zwiadowcu oczywiście jest wojownik, więc wydaje mi się, że dla naszego paladyna wojownik będzie łatwiejszym rywalem, bo ten zwiadowca robił cały czas uniki. On robił więcej uników niż nasza Kunegunda. Nie wiem, z czego to wynika. Tak by to, na to by wychodziło, że Kunegunda nie ma pięćdziesiąt procent szans na uniki, tylko że ma trzydzieści procent, a ten ociemniały nożownik to potrafił w ciągu jednej walki zrobić, nie wiem, no z trzydzieści uników, moi kochani. Tu była taka jedna próba, która była bardzo bliska. Zobaczmy sobie tą próbę. Dobra. Widzicie. Tu wojownik pięćdziesiąt. Mak dziewięć. I pięć, czyli czternaście. No i Kunegunda. No i dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden milionów było do zbicia. Dużo było takich walk, że było dwadzieścia milionów do zbicia, ale on robił uniki. I popatrzcie tu, jakie nieszczęście. Popatrzcie, sto trzydzieści cztery tysiące. No powiem wam, że przy tej walce bardzo się zdenerwowałem. No ale co? Ale w koń... Ale zobaczcie, padł Włodzimierz Młotowładny, czyli dziesiąty przeciwnik w trzynastym piętrze. No nie spodziewałem się tego, on dał nam trzysta milionów expa, moi kochani. I powiem wam, że naprawdę grubo. I my wbiliśmy wtedy, mieliśmy końcówkę dwieście dziewięćdziesiątego ósmego poziomu. Bo zanim jeszcze padł Włodzimierz Młotowładny, to zaczynaliśmy dwieście dziewięćdziesiąty ósmy poziom. A gdy on padł, no to mieliśmy już, można powiedzieć, trzy czwarte levela, nawet więcej. Więc zobaczmy sobie tą walkę, bo to jest akurat ciekawa walka. Nasz paladyn u-, zrobił to. Zobaczmy.
Niesamowita walka. Wy to widzicie? No powiem wam, że było bardzo nerwowo do samego końca, ale tu był kryt. I udało się go pokonać. trzysta milionów expa, właśnie dostaliśmy te buty za sześć milionów, no spoko. Będą do ubikacji. No i w końcu padł ten ociemniały nożownik. W końcu Kunegunda zrobiła swoje, już wam to pokazuję. No wojownik nic nie zrobił, nie? No milion pięćset, no. Mak za siedem i za cztery. Nawet nie zadał dwóch krytów. No i Kunegunda zrobiła fantastyczną robotę. W końcu się wzięła za siebie i dostała jakieś super mocy. I zdjęła go bodajże do dziewięciu milionów chyba. Tak. Później jakie kryty wchodziły. O, za osiem baniek, widzicie? Za pięć baniek. Dalej robi uniki. Za milion. O, no i zostawiła nam dziewięć, a tak w sumie to dwa miliony. Zdobyliśmy dwieście trzydzieści dwa miliony expa i dostaliśmy bardzo dobry, moi kochani, item z dziurą. Pierścionek, lepszy o siedemdziesiąt stat od naszego. Zastanawiam się, czy go nie założyć, nie? Ale jeszcze zobaczymy, zobaczymy. No dobra. Przejdźmy do gildii, tylko zmieńmy sobie secik. Lecimy. Pupil gildyjny. Ok. I spróbujmy tego kapłana głębin atakować, wojownika. Zobaczmy, ile mu zabierzemy dziś. O, może być, no. trzynaście milionów. No ponad dziesięć milionów jest to w miarę optymalny wynik.
Cześć!
Okej, moi kochani. Jak tam w twierdzy? Buduje się dalej, kwatery się budują. Okej. Odbierzmy sobie dziewięć awanturniczości. Tutaj komnaty te Artur też się budują. Więc możemy sobie odebrać dziewięć awanturniczości w przygodomacie. No niecałe dwa miliony dostaliśmy średnio. Dobra. I Faligandę atakujemy. Okej. O, on z piąchy wali. No i walki zrobione. I bardzo dobrze, bardzo dobrze, moi kochani. Bardzo dobrze. Więc co, teraz przejdźmy do naszych lochów. Portal do piekieł, osobisty. To jest zwiadowca. Spróbujmy.
Zobaczmy. Co to z tego wyjdzie? pięćdziesiąt dwa procent. Wczoraj było chyba bardzo mało progresu. No jeszcze jakiś krytyk, no. Proszę. No ładnie, ładnie. No pięknie. Nawet mielibyśmy szansę go zabić dziś ten portal, widzicie? Bardzo niewiele zabrakło. Zostało mu dwanaście procent. Może jutro zabijemy. Zobaczymy. Przejdźmy do pupili. Medkill, ziemia. No i nie wiem kim iść, nie? Nie wiem kim iść. Może ogniem pójdziemy. A tu co? Ryczał czterdzieści pięć? I na kogo? A na Bździka przeszedł. Aha. To tu jest wykijadło czterdzieści osiem. O, to mogliśmy nawet spokojnie chyba pójść światłem. No ale dobra. Nic się nie dzieje. Karmimy Szczerbuna na dwudziesty ósmy poziom. No w gabinecie magii nic ciekawego nie ma. Tak jak wam mówiłem. Co wiedźma dzisiaj chce?
Czary? Już mnie nie interesują.
Uuu, rękawice. My mamy.
Czekaj!
I dwa dziewięćset. Pięknie. Dobra.
Cześć.
Moi kochani, wydałem sobie wszystkie kryształy na ulepszenie itemów, bo chciałem pokonać tego zwiadowcę, a przy okazji zyskaliśmy, bo pokonaliśmy również Włodzimierza Młotowładnego, więc moi kochani, no teraz trzeba będzie sobie te surowce zbierać, no albo po prostu mam taki plan, że będę czekał na jakiś, będę czekał po prostu w ten weekend na czarne gemy i założę sobie tutaj na to, na ten pierścionek, a ten po prostu rozmontujemy sobie u tutaj, u Kowala, chociaż zastanawiam się, czy teraz nie odzyskać. Aha, nawet nie mamy surowców, nie? Więc moi kochani, wydaje mi się, że no, wydaje mi się, że poczekamy sobie jednak na ten czarny gem. Gdy nam wypadnie, to włożymy go sobie w, w ten pierścionek, a ten po prostu sobie rozmontujemy. Albo do toalety pójdzie. A nie, ten nie może iść do toalety, bo był też w strefie, w strefie mroku i był już przepuszczony przez toaletę, więc tak to wygląda. Moi kochani, zaraz lochy próbujemy. O, pięć gwadrylionów mamy, mamy już tyle run, więc to jest dużo. Dobra, jakiegoś rywala zaatakujemy. Dobra, tego maga atakujemy.
No zobaczmy. Udało się pokonać. Fajnie. Klaser nawet dobry mamy, widzicie, osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięćdziesiąt pięć. To niedługo będzie osiem dziewięć. No dobra, dawać te zadania szybko, bo nie ma czasu.
Wystarczy tego gadania.
Okej. Dostaliśmy jeżynkę dla Omnibuma. Następny przeciwnik będzie w miarę łatwy, chociaż no nie wiadomo, możliwe, że przeszedł też na wykijadło. Ale spróbujemy naszym światłem pocisnąć, nie? Bo jest taka szansa. Ile na chwilę obecną mamy w pupilach? Zobaczmy. No pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć. No za dużo chyba nie dostaliśmy z tamtej walki. Ale to nic nie szkodzi, moi kochani. Dobra. Zmieńmy się w ten secik i spróbujmy zrobić może strefę mroku. No zależy, ile Kunegunda będzie uników robiła. Bo możliwe, że właśnie ten lok, jakbyśmy zrobili, na pewno dałby nam trzysetny level, gdybyśmy zrobili właśnie tego przeciwnika w Cyrku Grozy. Jakbyśmy jego pokonali, to trzysetny level gwarantowany. Karłowaty gnom. Spróbujmy. Czemu, czemu by nie? Wszystko zależy od Kunegundy. Tak naprawdę. I od tego gnoma. Ile on będzie bloków robił? A widzę, że robi już dwa bloki z rzędu i mnie to ten drażni. No wojownik nie wali krytów. No i Maguś Mariusz. Pasowałoby no trzy bańki. No Kunegunda, rób te uniki. Patrzcie. Nie będzie, nie będzie tu uników w tej walce. No pięćdziesiąt trzy miliony mam zbić? czterdzieści cztery dokładnie. Jesteście chorzy. Jak ja mam tyle zbić? No chore. No chore, no. Ale jest szansa. Tylko musiałyby kryty wpadać. Kurczę, gdybyśmy ustali hit jeden, to byśmy go mogli pokonać, ale nie, bo po co? Po co? Kunegunda jeden unik by zrobiła, jeden unik więcej i jeden hit więcej i już byśmy mogli tego gnoma pokonać, ale po co? Po co, nie? Na złość mi robi gra. No, no i tak, no jutro spróbujemy sobie kolejną próbę. Ja pierdzielę. Co za gra? Denerwuje mnie już, naprawdę.
Chłe, chłe, chłe.
Już chcę mieć ten trzysetny level i mieć to z głowy.
Witaj!
A, toalety jeszcze nie zrobiliśmy. No to zróbmy je, bo już się zdenerwowałem.
To koniec mojej...
Kto ma dziś farta?
Tragedia, jak ta gra denerwuje.
Kamień weźmy. No szybko, bo nie ma czasu.
Może następny.
Dobra. Te epiki zostawimy sobie oczywiście wtedy, kiedy będzie ten event dostępny. Za wrzucenie epików do toalety dostaniemy dwa razy więcej many, więc poczekamy sobie z tymi epikami. Na razie wrzućmy sobie gem. Za niedługo aura trzynastka. Pojutrze wydaje mi się, że będzie. Czyli pojutrze idealnie. Bo pojutrze jest piątek. Fajnie. Żałuję tego lochu. No żałuję, no. Było blisko. Tylko gdyby Kunegunda zrobiła jeden unik więcej i hit. Nawet zwykły hit. A tu nie. Albo kryta jakby dała za pięć milionów, już było łatwiej. No nie no. Bo po co, nie? Po co się w ogóle... Nie wiem, czy będę... Nie wiem, wydaje mi się, że takim tempem, jak że ja będę robił te lochy tylko i wyłącznie na odcinku, to my nie wbijemy tego trzysetnego levela, bo gra nam zrobi na złość, więc wydaje mi się, że jednak, moi kochani, będę robił to poza odcinkiem. Poza odcinkiem będzie trzysetny level, bo ja nie będę robił każdy loch na odcinku, bo to, moi kochani, jutro znowu będziemy robić sobie podejście właśnie do tego rywala i znowu nam nie pójdzie i znowu w następny dzień będziemy robić, też nam nie pójdzie, no i ten trzysetny level będzie się przeciągał. A ja chcę mieć ten trzysetny, trzysetny level już i oczywiście będę to robił poza odcinkiem. Możliwe, że to padnie zaraz, jak z-, za godzinę może to padnie, może to padnie jutro, nie wiadomo kiedy tak naprawdę. To wszystko zależy od tej Kunegundy, tylko wy widzicie, co ta Kunegunda robiła. Ja miałem ile tam do zbicia? Z czterdzieści chyba siedem czy czterdzieści sześć milionów. I tak, moi kochani, zostało mu sześć, a nawet byliśmy, bylibyśmy go w stanie zabić. Gdyby, no on już nam tam dawał hity za pięć milionów, nie ustaliśmy niestety tego, ale to nie, to nie jest kwestia, że mamy za mało punktów H P, tylko to jest kwestia Kunegundy, która nie potrafi robić w ogóle uników ostatnio. Nie wiem, czy gra to specjalnie robi, żeby mi utrudnić wbicie trzysetnego levela, bo jest tak blisko, moi kochani, tak blisko i ten level trzeba wbić. Trzeba mieć raz na zawsze ten trzysetny level i już się nie martwić, że o, to trzeba pokonać. Ja normalnie sam wczoraj sobie tyle czasu liczyłem, za co, w jaki sposób mogę wbić ten trzysetny level i właśnie tak sobie liczyłem, że ten Włodzimierz Młotowładny jak padnie, to dam na ten trzysetny level i będziemy mieć końcówkę dwieście dziewięćdziesiątego ósmego poziomu, no to ten przeciwnik już został pokonany, więc cel zrealizowany. Tutaj padł oczywiście <clears throat> ten, jak on się nazywa, ten zwiadowca drugi, dobra, nieważne jak on się nazywa, ale padł ten zwiadowca i wtedy dał nam no już gdzieś z połowę, nie? No nie z połowy, no moi kochani, to jest gdzieś, nie wiem, sześćdziesiąt procent następnego levela. Połowa to by była, nie wiem, powiedzmy, że gdzieś... Yy, ile by to była połowa, no?
Ze, no ze, ze sto osiemdziesiąt, jak było sto osiemdziesiąt milionów, gdzieś koło sto osiemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery miliony, jakbyśmy mieli, to wtedy byłaby połowa, a my mamy dwieście sześć, więc mamy ponad połowę następnego poziomu i wystarczy, że jeszcze padnie ten rywal, to już trzysetny level gwarantowany, moi kochani. Gwarantowany, więc jest bardzo blisko, a tą nieśmiertelkę mamy tylko, moi kochani, jeszcze dwadzieścia pięć godzin, czyli no cały jeden dzień i godzinę, więc później, no widzicie, z kalendarza nieśmiertelkę dostaniemy dopiero osiemnastego dnia, a tu nie ma co, moi kochani, tu nie ma co odkładać tych lochów na odcinek, bo ju-, jutro miałbym kolejną próbę z tym wojownikiem i ta potka by nam się już skończyła.
Miło.
Ona jest, moi kochani, do szesnastej trzydzieści, czyli do jutra jest. Jak ja bym na przykład zaczął nagrywać o siedemnastej, to już bym nie miał tej potki i byłbym osłabiony. Więc na pewno będę robił sobie poza odcinkiem, żebym już miał ten trzysetny level, bo jak padnie ten rywal, to trzysetny level wbije. No i wtedy oczywiście na drugi dzień wam pokażę tą walkę i będziemy mogli się delektować trzysetnym levelem i świetnie rozpoczniemy, moi kochani, urodziny Shakesa, nie? Więc to jest na pewno sztos ogromny. Oczywiście te epiki do kibla. No z tym epikiem nie wiem, co mam zrobić. Czy czekać na czarny gem i wtedy włożyć sobie tutaj w ten pierścionek, a ten pierścionek rozmontować sobie. No nie mam pojęcia, moi kochani.
Witaj. Co?
Nie mam zielonego pojęcia. No dobry jest ten pierścionek. Plus siedemdziesiąt trzy statystyki. No troszkę by nam podniosło tych stat, ale no zobaczymy. Na pewno przemyślę to. Może jeszcze Topesz by Jaduna jakimś cudem pokonał, ale bym się śmiał. No nic mu nie zabrał. Widzicie, to jest walka pupili, to jest walka zwiadowców. Albo zwiadowca wyczyści zwiadowcę do zera, albo mu nic nie zabierze.
Wyglądasz.
Ha. Taka jest też opcja. No, ponad dziesięć milionów było w portalu osobistym. No nie jest źle, nie jest źle, może być. Co tu jeszcze jest do zrobienia? No tutaj możemy sobie ulepszyć pewne budynki, a co? Co nam to szkodzi? Więc tak jak mówię, za godzinę spróbuję sobie po raz kolejny próbę na tego wojownika. Jeśli padnie, to fajnie. To by było tyle w tym odcinku.
Cześć!
Dziękuję wam bardzo serdecznie. Może jutrzejszy odcinek będzie odcinkiem przełomowym, gdzie będziemy mieli trzysetny level. Nie wiadomo, zobaczymy, pożyjemy. Trzymajcie się i do widzenia. Do jutra.